Siemanko, witam was wszystkich na swoim kanale. Dziś zaczynamy od kupna nowego auta Forza Horizon 5. Akurat mam uplowane Audi RS6 Avant. To tutaj. Raczej to może inne jeszcze sprawdzimy. Bo w Forzie Horizon 4 miałem to Audi RS6 Avant Kombi. Mi się bardzo spodobało. Więc kupimy go też i tutaj. Potem jakieś losowania zrobimy. Teraz jaki lakierek? Tam było dużo lakierków i takie fajne były różne. Chyba tego sobie weźmiemy. No. O. Mam 1 638 000, kupimy za 150 tysięcy. <coughs> Ulepszymy go. Potem losowania jakieś. O, odblokowałem jakiś pierwsza miłość, kupiony samochód w salonie. Do Audi jest miłość. Audi w czterobucie. Nic o nim nie można źle powiedzieć. W grze i na żywo. Jeżeli się psuje, to jest problem, ale tak to jest super. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze. Mam nadzieję, że subskrypcje mi się podniosą. Potem będę próbował robić w końcu te live'y. Sobie może kupię go GoPro, chcę sobie kupić i będzie nagrywane, będzie montowane. Ja się z tego cieszę, że będę mógł w końcu, jak będę miał te GoPro, będę mógł coś takiego robić. Ja zawsze sprawdzam, jak on wygląda w środku, bo jednak to się różni każda gra. No ale taki samochodzik idealnie na miniaturkę. Dobrze. Ulepszymy go na razie po swojemu. Potem jakieś automatyczne może ulepszenia.
Tak, żeby był jak najlepszy. Tak jak tym, co kiedyś miałem w Forzie Horizon 4. Czwórkę jeszcze będę nagrywał, tam mam parę obiecanych te mapy, co żeby wam pokazać, to na razie za jakiś czas to nagram. Na razie troszkę nie było czasu. Kurczę, widzę coraz to więcej czerwonych rzeczy, że mi się robi. Mam nadzieję, że nic mi nie spada. Aha, jazda terenowa. No teraz to jest jeszcze najlepsze, że jazda terenowa, dodali jazdę terenową, jak się to wszystko robi. Ulepsza. I masa. Koło chyba zamachowe. Audi jak to Audi, trzeba do niego wsadzić jak najwięcej, żeby jak najlepiej jeździło. Kurde, takie to by było super. Nie no, troszkę trzeba obniżyć. Odblokowuję tuning sztywności przedniego stabilizatora. Zazwyczaj to miałem. Ostatnio coś mi się laguje ta gra. Ok. Minus 400. No już na te auto piszę 37 tysięcy, że wydam. A jeszcze to nie wszystko. Nie, tutaj nic. Potem też sobie kolejny odcinek nagram, że jakieś tam wyścigi czy coś. Czym to się różni? Niczym. W Forzie Horizon 4 pisało, czym to się różni, a teraz już nie piszę. Oponki, najbardziej mnie ciekawią oponki.
Plus 0,29 plus 0,24 plus 0,20. Łyse gumy będą najlepsze? Kurczę, jeśli łysa opona będzie najlepsza, to jestem zdziwiony. O! Sterowność 6,5, przyspieszenie 10, start 10, a to przyspieszenie 9,9. Kurde, to muszę wziąć tą łysą. O. Zawsze trzeba poszerzyć, zawsze. Tu nie ma co nie poszerzać. Tu trzeba zawsze tak robić. Felgi mi się podobają. No i jak najszersze. Prawdopodobnie jeszcze z losowania sobie zrobimy. Jeśli z losowań będzie dużo fajnych, no dużo będzie pieniędzy dojdzie, to prawdopodobnie może kupię jeszcze jedno to Audi i ulepszę na tych, nie swoich ulepszeniach, tylko innych ulepszeniach, że może być już takie mega, co ma szybkość 10,0. Tak jak Forza Horizon 4. To tylko pogarsza auto. A hamulce tutaj już są zamontowane dobre. Dobrze. To tyle z kupowania. 636. No. To na pewno nie jest tyle, co ten najlepszy samochód. Ten najlepszy miał, tam pisało mu, w KW mu pisało 900 ileś, albo nawet 1000 ileś. Prawie 1100 KW. I to potem się liczy razy 1,32 i to wychodzą konie mechaniczne. No ładuj się szybciej.
Musiałem na chwileczkę przerwać, bo się nie umiało załadować. Teraz sobie ten samochodzik przetestujemy tylko. A potem sobie na kolejnym odcinku będę nagrywał. Nagram kolejny odcinek z tych z losowań, z jakichś tam gierek. Może znowu eliminator. Zwiedzanie mapy już nie będę tego robił, bo tam mam coraz to mniej wyświetleń. Znowu lagi? Serio? Za chwileczkę będzie lagi. Przepraszam was bardzo, coś się laguje, muszę zakończyć odcinek. Na kolejnym odcinku przetestujemy to auto, zrobię losowania. Kolejny odcinek będzie w kolejnym dniu, że w poniedziałek albo wtorek to wrzucę, to na kolejny dzień będzie kolejny odcinek. No kurczę. No lagi jak Holender, muszę chyba wyłączyć konsolę i załączyć na nowo. Dobrze, to do zobaczenia na następnym odcinku, cześć.